LEGO Ninjago siedem zero pięć zero jeden. Pojazd wojownika. Przeznaczony dla osób w wieku osiem czternaście lat. W zestawie znajdziemy dwie minifigurki Jaya i wojownika uzbrojonych w bronię, szybkostrzelną wyrzutnię rakiet, która posiada trzykołowe podwozie z gąsienicami i ma wymiary piętnaście centymetrów wysokość, dwadzieścia centymetrów długość, dwanaście centymetrów szerokość. W zestawie jest wiele różnorodnych broni, takich jak miecz żywiołu błyskawic, dwa miecze ninja, katanę i szablę. W zestawie jest również plecak rakietowy. Zestaw składa się z dwustu dziesięciu elementów. Lord Garmadon wysłał wojownika uzbrojonego w szybkostrzelną wyrzutnię rakiet, by ten schwytał Jaya, który posiada miecz żywiołu błyskawic. Jeżeli wojownikowi uda się przechwycić miecz, to zabierze on go do podziemnego świata, a ninja nigdy nie będą w stanie połączyć czterech mieczy żywiołów i obudzić złego mecha, który powstrzyma Lorda Garmadona na zawsze. Trzeba pomóc Jayowi uniknąć szybkostrzelnej wyrzutni rakiet zamontowanej na pojeździe wojownika i ubrać go w plecak rakietowy, by uciekł jak najszybciej.